Nie wsiądę na konia. Będzie zabawnie. Konie są dobre dla takich dzikusek jak Roberta. Pójdę już, nudzę się. Czekaj. Zauważam Twoją nieobecność. Za bardzo są zajęci almą, a ona jest w swoim żywiole. Zauważam Twoją nieobecność. Za bardzo są zajęci almą, a ona jest w swoim żywiole. Puść! Boisz się, Puszczaj, Ciszej. Musimy pogadać. Jesteś moja. Zostaw mnie. Teraz mogę zrobić, co zechcę. Lubisz czuć się ofiarą? Lubisz. Pójdź, nie. Czemu to robisz? Żeby się przekonać, jakie to uczucie być kolucim i pomiatać ludźmi. To specjalność Twojej rodziny. Dlaczego tak mówisz? Nie zauważyłaś, że Celina cię uwielbia? Traktujesz ją jak śmiecia. Nieprawda. Wciąż ją poniżasz. Błagam, nie rób mi krzywdy. Nie martw się. Nigdy nie zdeptałem karalucha. Mia! Mia! Pomóż mi. Co tam robisz? Pomóż mi. Daj rękę. Spokojnie. Co się stało? Czemu płaczesz? Miguel. Co ci zrobił? Już dobrze. Porozmawiaj z dyrektorem. Oni nie mogą postawić na swoim. Najpierw Jose Luchan, teraz Miguel. Nie będę się do tego mieszać. Oni są niebezpieczni. Wystarczy słowo i będzie po nich. Przestań. Nie zamierzam z nikim rozmawiać. Dlaczego? Nie mówmy już o tym. Cześć, przyszłam po sweter. I już sobie idę. Możecie mnie obgadywać do woli. Miguel miał po części rację. Nie będę płakać. Żeby spalić tę czekoladę, musisz biegać przynajmniej dwie godziny. Nie ma znaczenia, czy krowa waży 100 czy 120 kg. Pozostaje krową. Gdybyś była krową, jadłobyś trawę, a nie czekoladę. Wiko powiedziała co innego. Nic nie mówiłam, naprawdę? To źle, że nie stanęłam w Twojej obronie. Boli mnie to, bo przyjaciółki nie powinny się krytykować. Może byłam poirytowana. Odkąd spotykasz się z Miguelem, przestałaś istnieć dla świata. Nie zrozumiesz tego. Nikt nigdy się mną nie interesował. Trudno uwierzyć, że wpadłam w oko największemu przystojniakowi w szkole. Nie wiedziałam, że to dla ciebie takie ważne. Wybacz mi.

Wybaczysz mi? Kocham cię. Nie płacz już. Chodźmy. Mylisz się mówiąc, że Miguel jest najprzystojniejszy w szkole. Najładniejszym chłopakiem jest Diego. El niño más guapo del colegio estás bien equivocada, mi reina. Porque el niño más lindo de todo este colegio se llama Diego. Miguel. Bo jest wyższy. I bardziej męski. Diego też niczego nie brakuje. To chłopak na poziomie. Mamy dalej się kłócić. Nigdy więcej. Obiecuję. Czemu nas tu zabrali? Na co czekamy? Chodzi o imprezę? Nie wiem. Alma prosiła, żebym wszystkich zebrał. Moja matka jest czasem nie do zniesienia. Jeśli zaraz nie przyjdzie, wychodzę. Proszę. Będę zapisywać pary, które się utworzyły. Chyba nie do końca mnie zrozumieliście Za godzinę impreza Nie wyjdziecie stąd, dopóki nie połączycie się w pary Mam pomysł Teraz dziewczyny zapraszają chłopaków Może tak będzie lepiej Dobra myśl Zajmij się resztą Dopilnuj, by każdy, kto stąd wyjdzie, miał parę Wszyscy w pary. Tak, do zobaczenia. Słyszeliście? Wszystko załatwione? Jasne. Samochód będzie czekał na tyłach hotelu. Jak się wymkniemy, niezauważeni. Iwiko i Mija będą nas ozwaniać. Na pewno się uda. Kochanie, pójdziemy razem? Jasne. A ty z Tomasem? Cóż, mówisz to takim tonem. Też mam swój urok.